Hej, hej, cześć i czołem, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Vampyra. No, w poprzednim odcineczku troszeczkę chwyciliśmy sobie tutaj fabułeczkę naszą. Dowiedzieliśmy się o bohaterze, jego historii. Jak się znaleźliśmy tutaj dokładnie, na takim zadupiu i dosyć ciężkiej sytuacji. Jak na razie musimy uciekać.
People want me dead. I need to leave now.
Sam bohater to mówi. O, jak tam wejdziesz? Okej. F. Wow. Mamy takie umiejętności. Co prawda oni sobie mogę tam skrzynkę podstawić i sobie wejdą tam. Okej. Chciałbym jak najszybciej sprawdzić moją umiejętność, którą nabyłem.
It's locked, all right.
Nie wiem, czy będzie mi dane. Dobra. Dodatkowa broń. Możesz użyć broni dodatkowej wciskając to, to, to pozwala wykonać specjalne ataki, ale obniża twój poziom wytrzymałości. Mam całkiem mało wytrzymałości, ale nie chcemy grać na bliski dystans. Zdecydowaliśmy już w poprzednim odcinku, że będziemy grać bardziej daleki dystans. No okej.
We're still in Southwark. I must reach the West End. Go back home.
Okej. Okej. Ogłuszenie. I ogłuszasz przeciwników. Może zostać ogłuszony, okej. Podejdzie? Nie. Wybierz F, wygłusz ogłuszonego przeciwnika. Gdy wroga zdobywasz krew, co pozwala ci korzystać z umiejętności i uzupełnić. Groźmy go.
There's a strength. A strength I never knew I had.
Uuu. No i teraz nie mogę porównać, czy jednak ten wybuch jest taki dobry, czy... No niby daleki zasięg jest tego, bo w ulepszeniach mam do czterech metrów. Pytanie, czy ta włócznia nie jest czasem lepszym wyborem.
This shouldn't be possible.
Okej. Okay. Nadal nie wiem, jak się blokuje. Okej, więc tak to wygląda.
Every sinew, every fiber of my being is afire.
Wiecie co?
Powiem tak. Chyba wolę tą włócznię. Chociaż nie. Te ulepszenia są potem O P. Dobra, nieważne. <laughs> Gramy dalej. Bardzo. Nie no, potem w ulepszeniach mamy jeszcze pobieranie krwi z tego wybuchu, więc jest to dosyć O P, ale za dużo H P straciłem. Więc zacznijmy od nowa. Teraz wiem, jak się bije i czym. Ale nadal nie wiem, jak blokować. Mój Boże, jak to się blokuje? Unik. Zablokuj cel, następny cel. Użyj wampira. Atak bronią. Strzał. Umiejętności. Moc ostateczna. Pierwszego przedmiotu. Następna broń biała. Zmysły. No dobra, ale jak blokować?
This shouldn't be possible.
A może tutaj po prostu nie ma uniku?
Every sinew, every fiber of my being is afire.
Ła. Chyba kumam, o co chodzi już. Rozumiem, o co chodzi już.
I feel like a child learning the limits of my body.
Okej. Czyli stricte nie mamy obrony, ale mamy uniki. Z tego to momentu chcę sobie zmienić jednak pod inny przycisk mieć te uniki. Um, pod Q.
Pod Q będzie najszybciej. Idź przytrzymaj? Czy pod Q jest idź przytrzymaj? Bez sensu trochę. Pod Q mamy dasha fajnego. O fuck. Jaki damage.
My strength, my reflexes.
Holy cow.
I'm not human anymore.
No shit, Sherlock. Dopiero teraz odkryłeś, że jesteś troszeczkę bardziej inny niż byłeś? No, trochę dziwne, że dopiero teraz spostrzegłeś to, nie, nie wiem, pofrunąłeś na nietoperku, potrafisz daszować, kolce przyzywasz wybuchające. O, mm, kurwa magia. Nie, to nie magia. Zostałem wyprany w perwolu, co to masz? No chyba na darmo tu nie wszedłem. To gra mi pokazała. A, po prostu nic nie ma. Okej. O, to jeszcze coś mamy. Dobrze, to się podświetla. Szylingi. Czyli pieniądze tutaj mamy. Oj, nie wiem, czy w pistolety chcemy się tutaj bawić. Ale na pewno będę chciał zrobić mieszankę e, walki na daleki dystans i na bliski dystans, tak mi się wydaje. Nie być tylko dystansowcem. Są tutaj strzelby, pistolety. Wydaje mi się, że jak już to chyba pistoleciki tylko będziemy brać, ale to trzeba się wiąże niestety z, z zakupywaniem amunicji. Ja jednak chciałbym troszeczkę pod eko zagrać. No kto wie, dlaczego się te pieniądze przydadzą. Okej. Okay. Um, czy to nam coś pokazuje w kwestii przedmiotów do zebrania? Prawdopodobnie nie. Król i kraj cię potrzebują, dąż do armii i pomóż naszym odważnym chłopcom na froncie. Król i kraj cię potrzebują, dąż do nich i pomóż. Okej.
My poor sister. If only I had controlled my need for blood.
Mary, someone will pay for what happened to you.
Zjebałeś. A to ty ją zabiliś, takiego przypomnę.
For what happened to us.
Przypomnę ci. O. Faktycznie mogę jeść te szczury.
Despicable.
Miałeś rację, mogę jeść.
I cannot enter.
Odnów nasze apeki.
I have this thirst for blood.
Żeby się tylko choroby nie załapał jakieś. Okej. Zgaduję, że mogę się tam teleportować.
The dizziness from the jump.
Dokładnie.
I can now control it.
Cudownie. Zapomniałem naładować baterię w myszce. Jak mi padnie, to kończymy <laughs> odcinek nagle. Coś ich mi się wydaje. Okej, coś tutaj mamy? Więc niestety nic. Ale mamy kolejne myszy czy szczury.
This is despicable.
Jakoś na siostrę to nie za bardzo <clears throat> marudziłeś.
What will London have to say to me?
No. <clears throat> Za dużo się nie spodziewaj od nich. Okej.
I've so many questions unanswered.
To tak jak ja. Czy chcę wytrzymać w ogóle maksować? Coś tutaj jeszcze mamy? To mamy szylingi. Stabilny status. Okay.
Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum?
Aha, przejmujesz się ciałem, kiedy zabiłeś już chyba z sześciu chłopów. Gratulacje.
The man has been drained of all blood, but I can still smell the scent of it. I follow the scent's trail.
Nie dziwi mnie to.
Perhaps it will lead me to my assailant.
A może chcę schodami przejść? Dobra, co tutaj mamy? No, a wiadomo, że w Explore trzeba iść. Mar i odłamek stopu aluminium. Cudownie.
Fresh blood. The smell is so strong. Something dire must have come about.
Mhm, dobra. Tędy pójdzie krew.
Where has everyone gone?
Tędy. I na górę. Okej. Kryjówka.
O, sprawdźmy tę kryjówkę. Znalazłeś nową kryjówkę, możesz to odpocząć i wydać punkty doświadczenia, albo stworzyć coś na warsztacie. Cudownie. Najpierw chciałem proszę tutaj w Explore pójść. Zwyczajny uchwyt i pust, pust, okej. Rzemiosło. Na stole warsztatowym możesz stworzyć lekarstwa, albo leczyć chorych mieszkańców, serum i surowicę, aby się wzmocnić. Dobra, i ulepszenie broni, albo ulepszyć i spersonalizować broń. Czy grałem we FNAFa? Oczywiście, że grałem. Jedynkę, dwójkę i trójeczkę i na tym się skończyło. O ile dobrze pamiętam. Kiedy był ten wielki boom na FNAFa? Tak, jak najbardziej grałem każdą część z tych pierwszych trzech, jakie wyszły tamtego czasu. Używanie kołek. Dobra, moi drodzy, sam nie wiem, czy bym chciał grać jednak pod dystansową. Pistolety wydają mi się takie trochę ekstrawaganckie względem, nie wiem, jakieś maczety. Zagrajmy takiego fightera, który lubi jednocześnie walkę w zwarciu, jak i na dystans. Lubię machanie mieczem tutaj, jest całkiem spoko zrobione. Dobra. Podążajmy celem tego ćmoka. A, a już myślałem, że nogę złamię. Dobra, wyrwana kartka z pamiętnika. Sześć części jest za darmo? No to na pewno ogramy kiedyś. Kiedyś się ogramy. Wyrwana kartka z pamiętnika. Nienawidzę się, kiedy kpią z koloru mojej skóry, a ja odwracam wzrok. Nienawidzę się, kiedy mnie obrażają, a ja płaczę jak baba. Nienawidzę się, kiedy odchodzą, a ja przeklinam jak facet. Nienawidzę się, kiedy klienci nazywają mnie słabiną. Słabriną. Hm. A ja zbywam ich uśmiechem. Nienawidzę się za to, że nie mam odwagi wyzwać Tomowi. Co do niego czuję. Sabrina. Wskazówki dotyczące mieszkańców. Udało ci się odkryć wskazówkę ujawnioną tajemnicę którymś z mieszkańców lub jej bliskich. Trzymano mieszkańców. Okej.
Spoko. Do swojego szefa. Czyli tak, jakość krwi, my tutaj będziemy decydować, czy chcemy zabijać, czy nie.
That's strange. The trail is very erratic, as if the killer was drunk or hesitant.
Dobra. Teraz, moi drodzy, największa imersja. Jesteśmy mega ujebani krwią. Mamy ranę postrzałową, ranę od ugryzienia, kapie z nas krew. Idziemy do tawerny. Ciekawe, jak zareaguje na nas. Sprawdźmy to.
At last, a little life.
Hej!
Think you cannot see me now.
Welcome, sir, to the Turquoise Turtle.
Witaj.
My God, sir, you look like Jonah's whale just spat you out of hell. Can I get you a drink?
No, thank you. I'm not... not thirsty.
Well, grab a chair and get some rest. This is going to be another long night.
O! Mamy drzewko z Mass Effecta. Kocham je.
Why is it going to be a long night?
You must be new around here. Don't you know about the murders?
Do the police have any leads on a suspect?
Ah, even before the outbreak, coppers never came round here. We're on our own. People die in these parts all the time, and no one cares.
Tell me more about these murders.
Every morning for the last few weeks, bodies have been found. And those poor sods didn't die of flu.
O, czyli Hiszpanka tutaj jest. I to im grozi Hiszpanka, okej.
Where am I? Where is this place?
You're at my bar, sir, the Turquoise Turtle. The last ray of light in this dangerous part of town.
Mm, aż takim zjadaczem chleba nie byłem. Mm, po prostu przeszedłem sobie.
Aren't you scared?
Scared of what? All the bad shit happens out on the foggy streets.
Wszystkie noce i tyle.
<laughs> And I never go outside.
To się fajny straszak jest z FNAFa, ale nie mój rodzaj straszaka. Nie lubię czegoś takiego, że masz tam jakąś energię, musisz unikać tego, tego. To bardzo jest skazane po prostu na losowość, bo nigdy nie wiesz, jak te animatroniki pójdą, nigdy nie wiesz po prostu, czy ci energii nie starczy, to, to jest loteria, czy wygrasz, czy nie. No i skill.
So you're open all night?
Yep. Figured people might need a place to rest in these dark times.
Dobry chłop z niego. Okej. Okay.
I'm looking for someone who might have passed through here recently. Wondered if you might help.
It's been quiet tonight. The only other person I've seen went straight up to his room. <laughs> Thought it was kind of rude, actually.
You mean he's still here?
Well, yeah. He paid for the entire week.
Okej.
How long has he been here?
He rented the room a few days ago and didn't say when he'd leave.
Okej.
Who is this man?
Well, like a gentleman, I guess. Well dressed.
I need to meet this man.
Just climb the stairs and knock on.
Yes?
No funny business, you hear me?
No oczywiście. Okej.
It's a...
Good evening, sir. I wondered if...
Wow, you look like you need a drink.
Yes. I apologize for my out.
Been there, seen that. Don't worry.
Has anybody...
Can't say. Sorry. I spent the night making love to that gorgeous bottle, see?
This is important, sir. Are you sure no one...
I don't know and I don't care. This is a free co-
What's going on around here?
Mhm.
It's like everybody...
You must be new here. Have you not heard about...
Who is this sewer dog?
It's the local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for decades. You murdered someone, blame the sewer dog, eh?
Hm.
You make it sound like it's a...
People will always believe in monsters. It's easier than accepting their own darkness.
To akurat bardzo mądre.
We can all be monsters.
Prawda jest taka, że sami jesteśmy potworami.
I'll leave you to your bottle then.
Jako ludzie. No, to jest Sabrinka.
Hello, sir. Are you all right? Is there any way I can help you?
I don't know.
Maybe you prefer to speak with Tom then.
What is this place?
This is Tom's bar, a turquoise turtle. I'm the bar.
Are you always open this late at night?
No, it's only since the epidemic started. Tom thought that people may need a safe place to stay.
You don't seem to have much business.
Well, most people are sleeping right now. And those that are awake tend to avoid going out. What with
Okej.
What's going on around here?
too many dead, sir. First the epidemic.
The murders.
Bodies found in the streets every morning.
The sewer dog.
No one knows. People have always disappeared.
What have you heard about the epidemic?
There's a Spanish flu. Yeah, killed so many last summer.
Are the authorities doing it?
Nothing. There are so many quarantine zones in London now. It's gotten really hard to travel across town.
Okej.
I just want to talk.
I'm not afraid, sir. It's...
I only see one.
Oh. Oh, yeah, of course. I mean, I best check on them.
Hmm.
I'll leave then.
I live down. Okej. Tylko nie zostało nam pójść jeszcze na górę.
It's a good thing you came.
This is no place for you. Priwen has several patrols roaming the area.
They do not pursue me.
But they're looking for vampires, and they're most efficient.
They'll not relent until the killer has been identified.
I have a common objective, but I require...
I think someone is eavesdropping.
Are you certain? You might as well come in, whoever you are. Slowly, vampire! Who are you?
I, I mean you no harm.
Saith the vampire. Present yourself!
I... I need a word. With anyone.
Oh, well, that's something I can do for you. And who might you be?
I'm not sure that I know anymore.
Might I at least learn the reason of your presence?
That's none of your concern.
Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me.
Something, someone, is molesting people. In fact, killing them, biting them.
The calling card of a vampire, like you.
You seem the expert. How would that be?
I have my secrets, as you have yours.
Then if you are not a vampire, who or what are you?
Doctor Edgar Swansea of the Brotherhood of Saint Paul. I am performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on.
What have you uncovered concerning the murders?
It started a few nights ago. Rumors of violent murders. The docks have always been, shall we say, somewhat unsavory. But this is different.
How different?
A vampire is at work here.
I heard another voice, that of a woman. Who were you talking to?
Ridiculous. I've no idea what you're talking about.
Something tells me not to trust you.
Then the feeling is mutual.
And what exactly is...
Sir, if the name is not familiar to you, then we shall discuss it another time.
Then help me find the culprit.
I may, if you'll first tell me why you opened this door.
I followed a trail. The scent of blood from a recent victim. It led me here.
You thought I was your aggressor. That explains a great deal. We are both chasing the same shadow.
A shadow, indeed. Yet I heard his voice in my head. There was a moment I believed I was mad.
You should let me handle this affair. You've no idea what you're up against.
No! I will find the monster. He is mine.
How will you do any better than I? But then let me ask you this. What are your intentions if you find the killer?
I will at last have the answers to my questions.
Hmm. Then I